W każdej chwili można zachlać. Nieważne, ile jest się w abstynencji. Szczera prawda, słuchajcie, u nas w ośrodku trafiają ludzie, którzy byli 10 lat w abstynencji, 12, 15. I nie jest to częste, ale tak się zdarza. I w tej chorobie trzeba być czujnym jak komandos, uważnym. Może nie bez przesady, że teraz chodzisz i w ogóle nic. Najważniejsze w swoim życiu to jest tylko być ostrożnym, butelka leci, spierdzielasz, bo jesteś w ogóle przestraszony życia, funkcjonowania i tak dalej. Nie, to nie wygląda w ten sposób. Bardzo łatwo, znaczy bardzo łatwo, można się tego nauczyć, łatwo później tym zarządzać, trudno nauczyć, ale łatwo później już się funkcjonuje, jak jesteś już w miarę uważny i działasz. Najważniejsze, co trzeba zrobić, moim zdaniem, to nie jest to, że teraz, kurde, mówię o tym, że wszyscy mają to robić. Ja to robię i to działa. Ja chodzę uśmiechnięty, ten, co mnie zna, to wie dokładnie. Pomagam ludziom wyjść z uzależnienia, czyli mam cały czas kontakt z ludźmi, jestem narażony na różnego rodzaju bodźce, głody jeszcze bardziej niż inni, czyli muszę zrobić 2-3 razy więcej roboty niż osoby, które nie są narażone na to. Więc ja mam trudniej, nie trudniej, to jest moje. Tak, po prostu taką decyzję podjąłem. Ale ja do dzisiaj, nie mówię, że codziennie będę wam kłamał, że codziennie aż tak grubo, nie? Już teraz nie muszę, ale prawie codziennie. Nie ma chyba tygodnia, no chyba że chory jestem albo inne czynniki, bo to już jest 6. rok trzeźwości mi leci, <clears throat> ale codziennie pracuję nad sobą. Obserwuję się, patrzę, co działa, co nie. Uważam, uczę się nowych w ogóle rzeczy. Jest szok w ogóle, że 5 ponad lat jesteś trzeźwy, a ty uczysz się dalej funkcjonowania, bo jesteś w innej sytuacji, jeszcze w takiej nie byłeś. Ale nie ma tygodnia, żebym nie zrobił czegoś dla swojej trzeźwości, żeby się udoskonalać, żeby zrobić lepszą wersję samego siebie, żeby to jeszcze, żebym był jeszcze lepszy. Bo ja nie wiem, co będzie w przyszłości. Ja muszę częściowo przygotować się na coś, co mnie będzie czekało, na dużo emocji, na dużo wariacji, bo ktoś może mi umrzeć, bliski, jakiś wypadek, różne sytuacje, a ja nie chcę już do tego wrócić. Więc czym bardziej, więcej będziesz pracować nad sobą, bardziej, łatwiej, może częściej wyciągał wnioski, wdrażał w życie, modyfikował je, to tym bardziej będę przygotowany i silniejszy. Czy jest możliwość, że wrócę do uzależnienia? Jest. A kto to wie? Ale robię wszystko, co w mojej mocy, żeby tego nie zrobić. I tego Wam życzę. Rozwijajcie się codziennie, pracujcie nad swoją trzeźwością i nigdy, ale to nigdy nie poddawajcie się wyjścia z uzależnienia. Trzymajcie się.